Pod podłogą, pod rozkutym tym, tym świeżym fragmentem znajdują się dwa ciała kobiet w stanie rozkładu. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku History Hiking. Za moimi plecami Barbakan, jesteśmy w Krakowie. Dlaczego w Krakowie? Dlatego, że dziś będzie historia o upiorze krakowskim. O człowieku, który zaczął swoje morderstwa w okresie okupacji, a skończył dopiero kiedy go złapano w połowie lat pięćdziesiątych. O Władysławie Mazurkiewiczu, nazywanym ślicznie i potocznie Pięknym Władkiem. No to urodził nam się bandyta. Tak miała powiedzieć babcia Władysława Mazurkiewicza, kiedy ten chłopiec miał trzy latka. Kiedy on jako chłopiec miał trzy latka. Czy rzeczywiście już wtedy przejawiał jakieś zbrodnicze skłonności? No przecież to raczej chyba absurd. W każdym razie taka legenda krążyła w jego rodzinie. Oczywiście wtedy, kiedy wyszło, że jest mordercą, seryjnym mordercą. Otóż Władzio, bo tak nazywano go pieszczotliwie w środowisku krakowskim w czasie wojny i po wojnie, był to dystyngowany, dystyngowany mężczyzna. O wielkim oczywiście szarmanckim geście. Człowiek elegancki, dobrze wyperfumowany i oczywiście majętny, który opowiadał, że ma koneksję wszędzie i potrafi załatwić wszystko na czarnym rynku. I to powodowało, że ludzie ze środowiska, którzy właśnie działali nielegalnie na zasadzie czarnego rynku, zawierzali temu człowiekowi, a on z chęci tylko i wyłącznie zysku po prostu ich zabijał. I zabijał ich z zimną krwią. Pierwszej zbrodni Mazurkiewicz dokonuje w okresie okupacji. Jest to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Proponuje on Tadeuszowi B., że kupi od niego zbiór złotych monet. Ale Mazurkiewicz nie ma pieniędzy. Nie ma tyle forsy, aby zapłacić za cały ten zbiór. To po co ta transakcja? Otóż właśnie po to, aby zwabić kontrahenta, zabić go i uzyskać łup, a więc te monety. Zaprasza go do wyjazd, poza wyjazd za miasto i tam częstuje go przyrządzoną specjalnie kanapką z cyjankiem. Tadeusz B. ma niezwykłe szczęście, bo należy do dwudziestu procent populacji ludzkiej, która wyczuwa zapach gorzkich migdałów, bo cyjanek taką woń właśnie po prostu daje.
I kiedy gryzie tą kanapkę, po pierwszym, drugim kęsie czuje właśnie ten smak i ten zapach. Odrzuca kanapkę i udaje mu się przeżyć. Oczywiście później doprowadzony jest proces, jest to czterdziesty trzeci rok. Trzeba pamiętać, że w czasie okupacji normalnie działały sądy wobec takich pospolitych rzezimieszków i przestępców. Ale farsa. Tadeusz B. jest pochodzenia żydowskiego. Ma złote monety. Nie chce się uwypuklać. To jest czas drugiej wojny światowej, likwidacji gett. Dlatego Mazurkiewiczowi wychodzi cała ta sprawa kompletnie bokiem. Czuje się bezkarny i rozpoczyna już ostro swój proceder. A więc zwabiamy ofiary, zabijamy, a potem je obrabowujemy. Dystyngowany, elegancki dżentelmen, piękny Władzio, bez którego nie mogła się odbyć żadna impreza w Krakowie, mieszkał na ulicy Biskupiej pod numerem czternaście. Kamienica ta nie miała mieszkania o numerze trzynaście, dlatego że trzynastka była pechowa i Władzio mieszkał pod czternastką. Nikt z tych ludzi nie przypuszczał kompletnie, do momentu, kiedy Władka nie złapano, że człowiek, który częstował dzieci tu na podwórzu czekoladą, jeździł na grób swojego psa, był niezwykle miły, szarmancki wobec kobiet, mógł być seryjnym, bezwzględnym mordercą. I tylko czysty przypadek sprawił, że cała jego właśnie ta mordercza kariera wyszła na światło dzienne. Władek, elegant morderca, kontynuuje przygodę z cyjankiem. Kiedy po wcześniejszej próbie zabójstwa przez kanapkę świadek przeżywa, postanawia dodawać trochę więcej cyjankali. I tak następnego człowieka, z którym ma mieć transakcję na dolary, wlewa oczywiście herbatę z wódką, miesza, do tego dodaje cyjankalię. Ten, który pije tą herbatę z wódką, bo on go czystuje oczywiście w dobrej mierze, aby ten interes świetnie wyszedł, umiera w wielkich konwulsjach. I Mazurkiewicz tak naprawdę czuje się bezkarny. Dalej morduje i ograbia swoje ofiary. Otóż tylko i wyłącznie pewien przypadek sprawił, że cały aparat bezpieczeństwa Skupił się na znalezieniu właśnie mordercy i cały aparat bezpieczeństwa został skierowany właśnie na Władka i na ulicę Biskupią czternaście. Otóż dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku do jednego z warszawskich szpitali zgłasza się Stanisław L., który uskarża się na wielki tutaj, na wielki ból tu z tyłu głowy. Kiedy prześwietlana jest czaszka, lekarze są zdumieni. Otóż z tyłu głowy, tu w potylicy, jest pocisk sześć i pół milimetra, który tkwi normalnie w czaszce. Jest operacja. Wyjmują ten pocisk lekarze, ale jednocześnie błyskawicznie powiadamiają milicję obywatelską, bo przecież tutaj dochodzi do próby zabójstwa. Dopiero po tym, kiedy po operacji właśnie ten Stanisław L. dochodzi do siebie, zaczyna opowiadać niesamowitą historię, że właśnie ze swoim znajomym, pewnym kontrahentem z Krakowa, mieli dobić dość sporego interesu. Przyjechał kupić za sumę horrendalną pięćdziesiąt tysięcy złotych zegarki, a Mazurkiewicz był bezpośrednio pośredni-, był pośrednikiem, przepraszam, aby właśnie do tej transakcji doszło. Okazało się, że Mazurkiewicz sfingował niedostarczenie przez właśnie kontrahenta tych zegarków i potem jadąc autem do Zakopanego Stanisław L. przysnął i poczuł jakiś, usłyszał jakiś wielki huk. Obudził się, a Mazurkiewicz mówi: słuchaj, zrobiłem ci dowcip, rzuciłem taką, taką petardę, żabkę, żeby ci po prostu no, zrobić taki żart. Ale zaczęła z tyłu mu lecieć krew. To chyba od tej petardy. Słuchaj, mówi, musisz mnie zawieźć do lekarza natychmiast. Oczywiście zawiozę cię, ale proszę cię, nie mów nikomu, to zaczął błagać tego kontrahenta. On go do tego lekarza zawiózł, opatrzyli rany, mówi, pieniądze. Słuchaj, nie mam teraz tych pieniędzy, które mi dałeś, ale masz moje auto, ja ci pieniądze zwrócę i jedź autem do Warszawy. I facet wyjeżdża. Tym śledczym w Krakowie myśleli, że to jest nieprawdziwa historia. Ale potem zaczęło się wszystko układać. Przyjechała milicja i tu na Biskupiej zrobiła rewizję. Nie znalazła nic. Zorientowano się, że przecież Mazurkiewicz ma jeszcze garaż. I tam dopiero odkryto potężną, makabryczną rzecz. Kiedy milicja obywatelska przeszukuje mieszkanie Mazurkiewicza przy ulicy Biskupiej czternaście, nie znajduje tam wiele dowodów, które by wskazywały na to, że jest on seryjnym mordercą. Pada jeszcze jedno przypuszczenie. Mazurkiewicz ma auto, Opla Olimpię. I to auto przechowywane jest w garażu, który on wcześniej oczywiście od kogoś wynajął. Ten garaż znajduje się przy Alei Beliny Prażmowskiego. To dokładnie za moimi plecami, gdzie ja teraz w tej chwili jestem.
Sprawdzają garaż. W garażu jest oczywiście wóz, jego, jego samochód, a jeszcze obok w garażu jest takie małe pomieszczenie, gdzie Mazurkiewicz zaaranżował je na takie miejsce z tapczanem, z delikatnym stolikiem, gdzie można poczęstunek odbyć, delikatną zakąskę, przenocować kogoś. Śledczy w garażu zauważają, że fragment posadzki różni się od siebie. Tak jakby po prostu na jednym kawałku ktoś wylał niedawno świeży cement. Postanawiają rozkuć ten właśnie fragment i kiedy rozkuwają, dochodzą do makabrycznego odkrycia. Otóż w tym właśnie, pod podłogą, pod rozkutym tym, tym świeżym fragmentem znajdują się dwa ciała kobiet w stanie rozkładu. I wtedy już nie ma możliwości, aby Mazurkiewicz uciekł od tej zbrodni. Dlatego, że on jedyny jest najemcą tego garażu. Jest taka pewna rodzina w Krakowie, znaczy była w tamtym czasie, którą zbrodnia Mazurkiewicza dotknęła najbardziej. To rodzina jego sąsiadów spod dwunastki przy ulicy Biskupiej. Rodzina de Lavaux. Najpierw zamordował Jerzego de Lavaux, który chciał uzyskać kontrakt dobry na skórę. Po wojnie było bardzo ciężko o buty, o skórę, a Mazurkiewicz oczywiście chwalił się, że ma wszelakie kontakty. Zamordował go, sfingował oczywiście potem legendę o tym, że uciekł, że bał się bezpieki. Potem <laughs> został kochanką, kochankiem, przepraszam, jego oczywiście żony Jadwigi, która powierzyła mu perły, powierzyła mu dolary i jakieś jeszcze precozja. I to spowodowało, że Mazurkiewicz przepuścił te wszystkie oczywiście no, powierzone rzeczy, był hazardzistą. Ona nalegała na zwrot i on zwabił ją tutaj do tego garażu. Najpierw był delikatny poczęstunek, potem powiedział, że te rzeczy ma schowane w aucie. Kiedy ona weszła do auta, nakazał jej nacisnąć delikatnie przycisk gazu, bo nie mógł odpalić auta, żeby się nachyliła. I jak się nachyliła, wyciągnął pistolet i oddał jej strzał tutaj w potylicę. Oczywiście zaczęła pytać się o nią jej siostra. Za dwie godziny po tym, co wykonał Jadwidze, zaprosił jej siostrę Zofię. I kiedy zapytała, gdzie jest siostra, powiedział, o tu właśnie w tym pomieszczeniu odpoczywa, czeka na ciebie. I jak Zofia wstała, on w momencie, kiedy ona szła tyłem do niego, wyciągnął pistolet i to samo strzał w potylicę i zabił Zofię. Ciało oczywiście rozkopał garaż, włożył i zalał właśnie świeżą, świeżym, świeżym cementem.
Proces Mazurkiewicza wstrząsnął opinią publiczną nie tylko miasta Kraków, ale i też całej Polski. Nie schodził z pierwszych stron gazet. Zaczęli zeznawać świadkowie. Część oczywiście się bała, bo chodziły ogromne plotki o tym, że Mazurkiewicz ma koneksję w aparacie bezpieczeństwa i za zeznawanie przeciwko niemu mogą kogokolwiek spotkać różne nieprzyjemności, a nawet i może stracić głowę. Wcześniejszy adwokat Mazurkiewicza zrezygnował z jego obrony. Po odnalezieniu właśnie rozkładających się ciał w garażu stwierdził, że jego sumienie nie jest w stanie po prostu bronić takiego no, demona. Natomiast drugi adwokat, Zygmunt Ostrowski, nie miał żadnych przeciwwskazań. Zabrał się do pracy bardzo ostro i zaczął mniej więcej tłumaczyć i obrał linię obrony taką, że Mazurkiewicz tak naprawdę jest przydatny dla Rzeczypospolitej Ludowej, bo on przecież jest urodzonym mordercą i dlatego nie może nic innego robić, tylko mordować. Albo też oczywiście to, co robił, to tak naprawdę czyścił polskie społeczeństwo. Mordował handlarzy walutami, mordował spekulantów, różnego rodzaju element, który był wrogi Polsce Ludowej. Nawet adwokat powiedział, że Mazurkiewicz ma wrodzonego zeza widlastego, co powodowało, że po prostu musiał zabijać ludzi. Oczywiście wyrok był tylko jeden. Kara śmierci. Opinia publiczna, kiedy został ogłoszony wyrok, klaskała i wyła z zachwytu. Wszyscy liczyli na to, że będzie to rozliczenie z jakąś właśnie dawną stalinowską władzą. Trzeba pamiętać, że było to już po śmierci Stalina i wszyscy czekali na moment właśnie tego, aby z taką właśnie ubecką i dawną rzeczywistością się rozliczyć. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, w dzień swoich czterdziestych szóstych urodzin, piękny Władzio w eleganckim, skrojonym garniturze zawisł. Trzymał jeszcze fason do końca, bo powiedział do katów: panowie, niebawem wszyscy się tam spotkamy. Słuchajcie, jeżeli interesuje was sytuacja i, i historia różnego rodzaju morderców i właśnie takich demonów, zapraszam do odcinka o Amonie Goethie, którego proces również odbył się tu przy ulicy Sanockiej, tak samo jak odbywał się proces Władka Mazurkiewicza, nazywanego Pięknym Władkiem, a tak naprawdę bezwzględnym, strasznym człowiekiem, który zabijał bez pardonu po prostu ludzi. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Wędrówek z historią. Serdecznie pozdrawiamy naszych mecenasów Radosława Burczyka, Admingo pięćdziesiąt, Grzegorza Barszcza, Bajkera Budzyka, Witolda Chojeckiego, Artura Chojeckiego, Gildorfa K., Karola K., Michała Komisarskiego, Marcina Lukomskiego, Galicję Production, Małgorzatę Sobczak, Wojciecha Srokę i Mariusza Tokaja. Wspierają nas także Tomasz Barabasz, Michał Chmielarczyk, Wojciech Byrskich, Michał Folga, Remigiusz Golanowski, Mirosław Kanak, Anna Kudła i Damian Ślęp. Ogromnie Wam za to serdecznie dziękujemy.